Halo, cześć, witajcie, z tej strony Yuriqee, a to Sons of the Forest po raz kolejny. Kontynuujemy naszą cudowną przeprawę, jakże przez tą cudowną jaskinię. I ogólnie, jak tu skończyłem, tu, to przybiegł do mnie ten oto pan. Więc pozbędziemy się go. I oczywiście oskubiemy go ze skóry, byśmy mieli kolejny pancerz. Ale no, <clears throat> interesujące przeżycie tutaj w jaskini. Przede wszystkim przerażające. Nie założyłem. O właśnie, dziękuję. Przerażające i niezbyt miłe przeżycia. Lina i monety, drut i tkanina. A tu mamy te złoto. Tam chyba w którymś mailu było mówione na temat właśnie tego złota, że przyszli tutaj, przyjechali, nie wiadomo. To i właśnie po to złoto, bo zakładam, że to jest złoto. No, przez tą latarkę niekoniecznie widać, ale no zakładam, że to jest złoto. Ogólnie, czy ja mam flary? Nie mam flar, więc tak naprawdę tak ciemno jak tutaj jest, tak tutaj będzie cały czas. Ale powiem tyle, jaskinie w tej grze są naprawdę, naprawdę ciemne i przerażające. Nie wiem, czy gra nie jest za cicho przypadkiem. <clears throat> O kurde. Wylecieli spod tekstur, no fajnie. Zamknij mordę. Skąd ty się to w ogóle wziąłeś? O! Ty też skąd się tu wzięłaś? W ogóle jak oni przerażająco chodzą. I tak chodzą, taki... Nie wiem nawet jak to opisać, tacy skręceni. Myślę, czy nie będzie jaśniej. Na pewno z patykiem. Czy nie będzie jaśniej, jeśli zrobimy sobie pochodnie? Zobaczymy, ile pochodnia daje światła. Okej, daje o wiele, o wiele więcej.
Nie to chciałem tam zobaczyć. Chcę to wyłączyć i chcę wziąć do drugiej ręki. Czy ja mogę wziąć tą pochodnię do drugiej ręki? Nie. Mogę wziąć tylko do jednej, ale widać lepiej. O kur... Wow. Nie zauważyłem go. Dobra. <clears throat> Boże, jak on tu biega. Jest powalony. Jest raz. Jest głód. Wiesz co, mi się wydaje, że tutaj jest nasze najmniejsze zmartwienie jak na razie. Ogólnie dopóki nie zacznie szarżować, to jest spoko. No zdychaj. O, dobra. Wystrzelał się ze swojej, żeby nie powiedzieć spermy. Ale wystrzelił się ze swoich, nawet nie wiem czego, tak szczerze. Mazi po prostu. Nazwijmy to mazią. Idźmy do przodu. Bo będziemy tu tak stać milion lat. Zresztą jaskinia jest, o Boże, bardzo ciemna i bardzo duża zresztą. Czy to jest kolejny ten? Oczywiście, że tak. Oła. Nie no, dopóki nie zacznie on szarżować, to jest naprawdę spoko. Dobra. Nie ma. No, ale trafiłem. Dobra. O, dobra, umarł. Będę brał każdego tak ze skóry, żeby po prostu mieć. Myślałem, że tam ktoś stoi, ale nie, tam nikt nie stoi. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Dobrze słychać, dobra. Potrzebuję zjeść. Subcio. Idziemy do przodu. Tam widzę światło. Nie wróciłem się, więc to nie może być nic, co już widziałem. Tego nie da się rozwalić. <clears throat> Dobra, idźmy dalej. Zobaczmy, co tutaj znajdziemy. Bo przypominam, nadal jestem tu w poszukiwaniu jednej rzeczy. Dzieciopłody widzę.
O, wow. Dychaj. O nie za dużo was matka miała. A czy na was nie będzie lepsza dzida? Nawet jej nie mam. Rzut dzieckiem. Nie żyjesz, nie żyjesz. Boże, jak one skaczą śmiesznie. Z jednej strony śmiesznie skaczą, ale z drugiej strony to jest tak denerwujące, jeśli cię tak obskoczą. Ło, jak lecą. Dobra, umierajcie już, a nie. Ile można? Tylko mam nadzieję, że nie znajdę ich mamusi lub tatusia, który ich po prostu generuje. No skoro ich generuje, to raczej mamusia, ale no. Wiecie, o co chodzi. Boże, ale jaka długa jest ta jaskinia. Naprawdę. Idziemy do góry, tylko żeby się naprawdę nie okazało, że ja zaraz wyjdę, ale nadal nie mam tego, czego tu szukam. Czyli no tej brońki na te liny. Okej, więcej dzieciopłodów, to ja mam lepszy plan. Ja sobie po prostu zrobię dzidę. <clears throat> Bo myślę, że dzidą będzie ich chyba o wiele łatwiej bić. Bo będzie można ich tak szybciej po prostu tak dziabać. O właśnie, no. Myślę, że tak będzie szybciej. Już na dalszy zasięg można. Okej, nie, oni nie umierają od dzidy. Adysz. Adysz. Już? Już. Umieraj. <laughs> Wolę się upewnić. Tu coś się świeciło, czy mi się wydawało? Wydawało mi się, okej. Idźmy dalej. Co my tu mamy? Za tym, że więcej ciemnych jaskiń i ciemnych korytarzy. A my oczywiście nie mamy mapy. W ogóle, no Boże, nie... Naprawdę was to nie było więcej w tej jaskini? Nie za dużo was spłodzono. Ała! Bachorze. Wee! Eat the baby. Już? Już, dobra, super. Gdzie my jesteśmy? Ja się tak będę przybliżał, bo... Ale naprawdę, gdzie my jesteśmy?
Bo mówię, jak na razie to mam wrażenie, że robimy jakieś ogromne kółko. Więcej dzieci. Nie wiem, czy jest sens w ogóle ich zabijać. Skoro ich jest tu... O! Jest. Pistolet linowy. I bełty do kuszy. A i... No i już widzę tam chyba matkę tych naszych dzieciopłodów, powiedzmy. Więc w jaki sposób by się nią zająć? W ogóle przede wszystkim, o, tu jest pistolet linowy. Okej, fajnie wygląda. Spoko. I teraz tak, czy ja mogę strzelić gdziekolwiek tą liną? I co ona jakby... Bo zakładam, że potrzebujemy do tego linka <clears throat> do tyrolki. Zakładam, że to potrzebujemy. Okej. I teraz tak. Przede wszystkim, czy ja mogę rzucić pochodnie? Nie, ale mogę nią bić. I nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł. Wiecie co? O! O kurwo! O chu! No idź! Ja się zablokowałem o coś. Wow, ale tego typa... O, <clears throat> tego typa to się nie spodziewałem. Nie słyszałem, żeby on w ogóle do mnie szedł, nie? Lecę stąd. O nie, w tą... Nie. Idziemy. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Mam pistolet, mam to, po co przyszedłem, więc mogę lecieć sobie w drugą stronę. Ja tam wcale nie muszę iść. Nie wiem, skąd przyszedłem, tak zresztą. O, jestem jedna kamera, czyli to, co myśl, dobrze mówiłem, że... Już tu widziałem. O, stoi se ty kur... Brzydki. Tak, o tobie mówię, ty chyba mi to nie przejdziesz, nie? To dobrze. Co by tu z tobą zrobić? Mogę cię podpalić? Ała! Tak, mogę cię podpalić, ale przy okazji sam umrę, jak się do ciebie zbliżę. Łabić te. Ała! Cholerne dzieci.
I teraz tak. <laughs> Jak można nie ma? Super, ale teraz tak. Myślę, że chyba najlepszym połączeniem teraz, no bo nie mam jak się do niego zbliżyć, będzie chyba stworzenie Mołotowa. Więc zróbmy ten Mołotow. I poczekajmy, aż się może spali. Nie wiem. <clears throat> Umierasz? Będzie pieczony mutant? Będzie pieczony mutant. Superancko. Proszę moją dzidę z powrotem. I poproszę zbroję z ciebie. Dobra, to teraz bym musiał... Bo skoro tam było przejście... No ej, Boże, w ogóle mój przycisk W do pójścia do przodu przestał ostatnio działać. Nie wiadomo dlaczego. Niezbyt ze mną chce współpracować. Dobra. Zjedzmy, po pierwsze wypijmy. Okej, mam jeszcze 5 wysuszonego mięsa. Nie wiem zresztą gdzie. Mam 4 to, kawałek steku, kawałek mózgu, bekonu, what the fuck. Przydałoby się stąd wyjść. Bo no robi się niezbyt ciekawie. I ja stąd chyba po prostu będę uciekał. Nie patrzę się w tył. Nie wiem, co to są za krzyki. Ja chcę po prostu stąd wyjść. Uciekać. Kończy mi się jedzenie, kończy mi się, chociaż mam jeszcze tam batony, ale nie chcę batonów zjadać. Ja chcę po prostu wyjść. Mam po co przyszedłem. I tyle mnie interesuje. Jest noc. Aha. O, i jestem... O, i trzymam W i nie mogę iść. No tak, super. Jesteśmy obok domu. Któregoś domu, ale którego niekoniecznie... No. I trzymam te W, żeby iść. O. O, trzymam W. Okej, ale jak trzymam to z boku, to już nie idzie. O, nie idzie mi w ogóle postać.
Czekajcie chwilę. <laughs> Jeszcze nic nie zdążymy zrobić. I słyszałem kroki za sobą. Obstawiałem, że to Kelvin, bo widzę, że tu do nas podchodzi, ale... Nie, to nie był Kelvin. To był ten powalony człowiek. Czekajcie, ogarnę ten przycisk. Okej, chyba ogarnąłem. Mam nadzieję, że zapauzowałem film. O. O. Tak, Kelvin, widzę. Także naszym celem jest teraz ucieczka, Kelvin. Kelvin. Chociaż tam musimy iść. Po prostu, Kelvin, po prostu chodź. Nie zwracajmy na nich uwagi. Może jeśli będziemy dla nich mili, to nic nam nie zrobią. Kelvin? Gdzie ty, Kelvin, jesteś? Nie wiem, Kelvin, lecę bez ciebie. Co? Jak bardzo cię, Kelvin, nie lubię. <clears throat> Ale w tym przypadku każdy ratuje siebie, więc ja idę ratować siebie, żegnam. Skocz tu. Aha. Nie mogę wskoczyć za wysoko. Dobra. Jeśli Kelvin w ogóle tutaj przyjdzie, to będzie cud. Jeśli nie i coś go zje po drodze, no cóż. F dla Kelvina. Ale na razie idźmy po prostu. Chciałem powiedzieć do bazy. Oj, oni nie dadzą mi spokoju. Oj, nie dadzą. Jak ja mam tu przejść? No tędy mogę przejść, dobra. Ale tędy to tym bardziej Kelvin nie będzie w ogóle chciał przejść. Ale ja po prostu muszę iść do jakiegokolwiek obozu. Nie wiem, który obóz się tutaj znajduje. Byleby się jakiś znajdował i bym mógł zapisać i w ogóle przede wszystkim pójść spać. On jest dokładnie tutaj? Chyba jednak niekoniecznie. Więc mam plan. Nie wiem, co tam Kelvin robi, ale ja przede wszystkim nie chciałem zrobić tego. Ja sobie zrobię bazę, by po prostu zapisać i pójść spać. <laughs> Co cię tak bawi?
Żeby cię zaraz moja sikiera nie bawiła. Pójdźmy spać. Głośniejszego dźwięku to się nie dało pierdolnąć, nie? I co drzesz japy? Dobra, nie, inaczej z wami się nie da. Inaczej z wami się nie da. Chodźcie tu. Chodź tu. O kur... Skoczył na mnie. Monkey. Monkey must go spać, kur. Oni mu łby odciną pomocy. O wow. Ładny widok. Ale wy nie jesteście zbyt ładni, wiecie? Czy ty właśnie wstałeś? No, proszę mi stąd się wynosić. Żegnam was. <clears throat> Ale dobra, grę mam zapisaną, więc więcej mnie nie interesuje. Idźmy do Kelvina. I w ogóle powinienem ustawić sobie GPS w domu. Ale nie zgadniecie co. Żebym zapomniał. I teraz niekoniecznie wiem, w którą mańkę znajdował się nasz dom. Tak samo jak niekoniecznie wiem, gdzie znajduje się O, Kelvin. O wilku mowa. Kelvin. Problem mam. <laughs> Wiesz, gdzie jest droga do domu? Przecież wiesz, gdzie jest dom? Chyba nie wiesz. No to mamy problem, bo ja też nie. Tam jest jaskinia. Przepraszam bardzo, przy jakiej jaskini my byliśmy? Ta, my definitywnie się zgubiliśmy. I niekoniecznie wiem, gdzie był dom. Gdzie jest nasz dom? Ty biegniesz za mną, biegnę przed ciebie, patrzę za siebie. Co? Nie wiem. <clears throat> ADHD. Co to jest na wodzie tam?
A nie, dobra, to się tak rzeczy po prostu odbijają. Myślałem, że coś na wodzie jest. Mi się wydaje, w ogóle powinniśmy... Nie wiem dlaczego, ale w tej grze nie ma takiej fajnej mapy dużej, jak było to na przykład w jedynce. Że była taka jedna duża, fajna mapa. W sensie pod M. I mogliśmy sobie zobaczyć. Ale też nie pamiętam, czy ta jaskinia była tylko... Boże, jaskinia, co? Tylko ta mapa była do jaskini. I tak, dobra, już chyba widzę, bo to było chyba gdzieś w tamtą stronę. Więc jak znajdę dom, to się zobaczymy. Problem mamy. Zaatakowali nas potężnie kanibale. I nasz Kelvin tu umiera. Więc jest bitka i to potężna. O, wstał sam. Uciekaj, Kelvin, lepiej. To jest niebezpieczny. No, zaraz sam umrę zresztą. Ała, oj, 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 umieram, umieram. Umieram, umieram, umieram. Szybko żryj piguły. <clears throat> Kelvin sobie uciekł gdzieś na drugą stronę i bardzo dobrze. A ja bardzo bym chciał się rozprawić z tymi jegomościami. No co, teraz uciekasz, ta? Chamy. Chodź, Kelvin, chodź. Tak, i ogólnie biegam sobie tutaj. To jest ta rzeka, przy której byliśmy w poprzednim odcinku chyba bodajże. No i domu jak nie było, tak nie ma, więc tak, szukam dalej. Idąc sobie tak po prostu znalazłem helikopter. Po prostu helikopter. Rozbity najprawdopodobniej z szkieletami w środku. Ciekawe, fajnie wiedzieć. Dwie kostki C4. Fajnie wiedzieć. I te chamy mnie cały czas atakują. Ja się cały czas zabijam. To Kelvin. Co tu widzisz?
Aha, myślałem, że coś będę mógł mu ciekawszego, nie wiem, powiedzieć. Nie napisz, co tu widzisz, albo nie wiem, co pamiętasz. I na horyzoncie, na mapie pojawia się nasz dom. Ale że przede mną jeszcze długa droga, więc się tam zobaczymy. Znalazłem dom. No i mógłbyś iść. Znalazłem dom, jestem przy domu naszym już. Jeszcze nie wybudowanym do końca, ale nadal domu. Po długich jakże przeprawach. Więc, Kelvin, ja wiem, że bardzo ty się cieszysz z tej roboty, ale wybuduj, ukończ konstrukcję. Proszę bardzo. Rób konstrukcję, a ja sobie tak pozbieram. Ciekawe. A ja dam już te nasze niewysuszone mięsko. Nie chciałem jeszcze rybę, bo ryba jest jeszcze nie... Czemu ta głowa... Co się dzieje z tą głową? Przepraszam bardzo. <laughs> Tylko słuchać, jak nawala Kelvin drzewami. Ale no niech sobie kończy już ten domek. <clears throat> Jak tam woli ryba. Właśnie rybę jeszcze miałem powiesić, więc ją też sobie damy. 20, 25 minut. No tak szczerze, ten czas zleciał tak szybko, że nie wiem w ogóle, gdzie on się podział. I przepraszam bardzo, co cały czas wpada do tej wody? Że cały czas taki dźwięk. Nie wiem. Ale ja się napiję. Okej, można pić tą wodę, jakby nie jest ona zła, więc to dobrze. Nie wziąłem ze sobą żadnych kolegów, żeby ich przepalić. Ale tak, co mamy? Mamy już na pewno ten pistolet linowy, mamy oddycharkę, czy tam bardziej rotęgłową, czy bardziej aparat oddechowy, więc równie dobrze moglibyśmy już pójść do tej jaskini z łopatą i zająć się tymi no tymi tam Nie wiem, jak to powiedzieć. Wykrzyknikami, znacznikami, no ogólnie. Żeby iść w tamtą stronę, ale przede wszystkim w ogóle co chcę zrobić, żeby następnym razem nie zgubić tego domu, to jest lokalizator GPS. I jego chcę, w ogóle zastanawia mnie, o co chodzi z tym. Kelvin, nie wiem, co to jest dom. I czy ja mogę to w jakiejś formie położyć? Bo rozumiem, że mogę sobie zaznaczyć. Lewym sobie zaznaczam. No. Pyk. A i tak, to jest wykrzyknik. Okej, i czy ja mogę to postawić gdzieś, nie wiem. No zakładam, że jeszcze nie tu, ale nie wiem, gdzieś. Gdzieś tu, na ziemi. Gdzieś tu, właśnie nie wiem, co mogę z tym zrobić jak na razie. Żeby to sobie po prostu, nie wiem, wisiało, pokazywało, gdzie jest dom. No właśnie nie wiem. I teraz tak, z tego co wiem, będziemy potrzebować, patrząc sobie na te znaczniki, wezmę sobie siekierkę, będę potrzebował karty magnetycznej i nie wiem, gdzie tą kartę magnetyczną tak szczerze znaleźć, więc sprawdzę w necie, wiecie? Dobra. Wiem gdzie i powiem tyle. Mogę już tam w sumie iść. Nie musiałem w sumie tu wracać do domu. I dlaczego? Tam, gdzie mamy na wprost na mapie fioletowy znacznik, fioletowy wykrzyknik, to mniej więcej w tamtym kierunku jest wejście do jaskini. My już byliśmy w tej jaskini chyba bodajże, ale nie mogłem nic tam zrobić. I znalazłem odpowiedź, tam jest i tam dostaniemy trzy rzeczy. W sensie mniej więcej trzy rzeczy, jeśli je wszystkie oczywiście znajdę. Więc wiem, gdzie będę się kierował dalej. Dobra, mamy pół godziny nagrania, w sensie mniej całe, 29 minut, ale mi starczy. <laughs> Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, jeśli seria wam się podoba, zostawcie lajka. Do następnego i cześć.